Witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy miseczkę, miseczkę z gazet. Do tego będą nam potrzebne gazety, najlepiej zwykłe, szare, które mamy w domu, ołówek, patyczek do kleju, klej i pędzel. Bierzemy arkusz gazety, ustawiamy go sobie po skosie. Dlaczego? Ponieważ jeśli będziemy go zwijać, zaczynając od końcóweczki tutaj, to zwijając go po skosie da nam większy, większą płaszczyznę. Zaraz pokażę, o co nam chodzi. Zwijając go, musimy, zaczynamy od końca, dbając bardzo o to, żeby nasza końcóweczka zawinęła się na ołówek i zwijamy go w rulonik. Dochodząc do końcówki ołówka, trzymając rulonik, wyciągamy delikatnie ołówek, żeby rulonik nam się nie przesunął, nie zmienił szerokości na końcach i zwijamy tą gazetę tak do końca. Na samym końcu zostawiamy kawałeczek. Bierzemy sobie klej i samą końcówkę tej gazety smarujemy klejem, pomagając palcem, żeby rozprowadzić klej, żeby końcówka papieru nam się skleiła ze sobą. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok. I teraz, jeśli zwijamy po skosie, ten rulonik jest dużo dłuższy niż szerokość gazety. Dlatego robimy to na lekko skośnej gazecie. Powtórzę jeszcze raz.
Końcówkę gazety zawijamy dokładnie na ołówek. Trzymając, wyciągamy ołówek i zwijamy do końca. Zostawiamy końcówkę, żeby móc posmarować klejem. Pomagamy sobie, żeby rozprowadzić klej dokładnie na samą końcówkę, żeby nam rulonik dobrze się skleił. I mając takie ruloniki, mając takie ruloniki, yy, musimy każdy z tych ruloników spłaszczyć, przygniatając palcami. Ja sobie przygotowałam więcej takich ruloników. Czym więcej zrobimy tych ruloników, tym nasza miseczka będzie większa. Bardzo starannie, żeby te nasze ruloniki były naprawdę płaskie. I teraz, biorąc ze sobą dwa patyczki takie z ruloników, musimy skleić ze sobą te końcówki. Tutaj. Możemy to zrobić tak, że jeżeli zdarzy się, że nasza jedna końcówka jest ciut węższa niż druga i da się wsunąć jedna w drugą, to bezpieczniej jest pokleić właśnie tą, czyli kleimy, dajemy troszeczkę kleju z obu stron i staramy się wsunąć, wsunąć delikatnie tą końcówkę węższą w tą szerszą. I chwilkę musimy poczekać, żeby jednak ten klej nam złapał, żeby tutaj nie rozchodziły się te paseczki. Mając, mając te paseczki już takie poklejone ze sobą, bierzemy ołówek i samą końcówkę zwijamy na ołówku.
Możemy ten ołówek potem wysunąć. Będzie nam łatwiej, łatwiej zwijać ten rulonik. I wszystkie te połączone ze sobą ruloniki spłaszczone zwijamy w taką gąsienicę. Na początku i póki ona jest malutka, jest nam dużo łatwiej robić to w palcach niż na płasko. Potem oczywiście, jeżeli tych papierów się pojawi dużo więcej, będziemy musieli przejść na zwijanie w ten sposób. Robi nam się taka gąsienica. Ja sobie przygotowałam większą, już zwiniętą, z dużej ilości takich płaskich elementów. I na końcu, jak dochodzimy z końcówką już papieru, musimy przykleić do ostatniej powierzchni. I tworzy nam się takie kółeczko sklejone ze sobą. I teraz, trzymając delikatnie tutaj, wysuwamy do góry poszczególne paseczki, bardzo uważając, żeby żaden nie wyszedł nam z żadnego poprzedniego. I, i tak jak mówiłam wcześniej, czym więcej tych paseczków jest, ta miseczka będzie dużo większa, będzie ją można bardziej wysunąć do góry. I powierzchnia tu na dole jest do dyspozycji naszej, czyli możemy ją wyciągnąć dużo bardziej do góry lub zostawić bardziej płaską, jeżeli chcemy mieć na dole szerszą. Jeżeli chcemy wyjść bardziej do góry z, i mieć taką głębszą miseczkę, wyciągamy te paseczki bardziej do góry. Zwracając uwagę, oczywiście jeszcze raz przypominam, żeby żaden z paseczków nie wyszedł z poprzedniego. Moja miseczka będzie miała taki kształt, tak postanowiłam, tyle ją wyciągnęłam. I teraz należy naszą miseczkę, żeby została w tej formie, jaką chcemy, musimy posmarować klejem. Klej typu Wikol jest klejem, który po, jest biały, ale po zaschnięciu Stworzy nam powierzchnię bezbarwną. Musimy dokładnie posmarować każdy z elementów, każdy paseczek, żeby się ze sobą wkleić, troszkę wpuszczając tego kleju pomiędzy. Musimy to zrobić na całej powierzchni naszej miseczki, dbając o to, żeby każdy pasek z każdym był sklejony. I tą samą czynność powtarzamy od zewnątrz. Od samego środka idziemy dookoła, klejąc każdy paseczek ze sobą na całej powierzchni. Moja miseczka wygląda tak. Po zastygnięciu kleju ona nie złoży nam się z powrotem. Będzie elementem stałym, kolorowym, zabawnym. Może służyć jako miseczka na drobiazgi na naszym biurku. Myślę, że będzie ozdobą kolorową. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do następnego odcinka.